Słuchajcie, dzisiaj gramy w grę. I słuchajcie, dzisiaj jest ze mną Ola, chodź Ola.
Cześć.
Gramy, słuchajcie, w grę. I ja bym najbardziej chciała...
Pieski!
No, pieski. Tylko że to trochę trzeba, kurczę, czekać.
I kotki.
Kurde, blaszka. O Jezu, ty! Jak to wtedy były takie kwadraty. Ola, chodź tutaj, gdzie ja jestem, kółko.
Właśnie.
Dotknij tutaj, na przykład.
O.
Dobra, yy, słuchajcie, gramy.
A ja...
Ale, ale Ola też mi pomoże, słuchajcie, tutaj jest Ola po tej stronie. Gdzie? O nie, nie chcę. Yy, słuchajcie, Ola mi pomoże też grać. Jak tutaj będzie piesek, to wtedy Ola będzie go... Ola będzie pieski brać, a ja tutaj te pieski będę brać. O, Ola, bierz. Ja też mam kota. Ej! No nie, zostaw ich, one się same kąpią. Dobra, tam czekam.
Ja też czekam.
To jest moje. <laughs>
Kiedy będzie dwunasta chociaż?
Jezus.
No Jezu.
Jezus, Ola, zostaw to, dobra, jednak nie. Zostaw, Ola, bo przegram, no Ola.
Sama chciałaś.
Nie. Jedz, jedz, jedz. Eko kartka to. Ładnie wyglądam. Prawda, Ola? No, ale jej nie mam. Szkoda.
A będę mogła potem je zagrać?
Tak, ale Ola, masz szybko to robić.
Dobra, będę się robiła.
Bo ja tu, Ola, yy, ja nie chcę cały czas przegrywać.
Dobra.
To nie jest tak, jak na twoim telefonie, że ty sobie możesz sobie na spokojnie. Ja tutaj robię bombę i muszę wygrać zawsze.
Bo ty chcesz zawsze wygrać.
No, ale zrobimy tylko jeden dzień, okej, Ola? A drugi dzień, czyli jak ty już będziesz grać, to w innym odcinku, okej? Bo tak też tu nie można za długo nagrywać.
Ale ty wiesz, że ty nagrywasz i to słyszy.
No, no i co? No i mówię widzom, co mam, co robię. Zaraz, słuchajcie, będzie
No dobra. Osiemnasta.
jedno osiemnaście i wtedy już y, nikt do nas nie przyjdzie.
Osiemnaście dwukropek.
No, ale no, już nam dzwoni, czyli już nikt do nas nie przyjdzie, tylko...
Już jest osiemnasta.
No, i już nikt do nas nie przyjdzie, tylko do nas przyjdą, y, żeby przyjść po te zwierzaki.
No właśnie. A zaraz, a jak będzie, potem ja będę grała. Jak będziesz ty.
No, ale to nie w tym odcinku, tylko w innym, bo tak za bardzo też mogę długo nagrywać, bo mi się jeszcze wyłączy.
No właśnie.
Dobra, no to na dziś kończymy, słuchajcie. Yy, ale jeszcze nie, nie pożegnamy się. Bye, bye, bye. Tam. O, dostałam dziesiąty level, ale nie chcę go. Tu mamy A i tutaj jedna tylko minka zła. No. O, dziewiętnasty dzień, na spokojny, żaden nic się nie dzieje.
Ale nawet dobrze. Dobrze. Dobrze poszło.
No nie, reklama, dobra. Co? <laughs> O nie, dobra, dobra. No to pa widzowie, słuchajcie.